Witam serdecznie na kanale Podziemna T V. Szanowni Państwo, w ostatnim odcinku na niebieskim tle, w odcinku numer trzydzieści osiem, zatytułowanym Uczciwa kreacja pieniądza zamiast grabieży, mówiłem Państwu o tym, w jaki sposób uczciwie można tworzyć pieniądz, ponieważ dzisiaj pieniądz tworzą banki, kreują banki i kosztem całego społeczeństwa, jest to grabież całego społeczeństwa. Przedstawiłem Państwu propozycję, w jaki sposób można uczciwie zwiększać ilość pieniądza w obiegu. I część komentatorów pod tamtym nagraniem zareagowała w ten sposób, tak jakbym ja proponował coś nowego, co wcześniej nie istniało, co, co dzisiaj nie istnieje. Jakbym proponował zupełnie nowy podatek wprowadzić, który dzisiaj, którego dzisiaj nie ma. Pytaliście Państwo w komentarzach, czy ten podatek, który nazywam emisyjnym, tudzież inflacyjnym, czy on jest sprawiedliwy, albo wprost pisząc, że taki podatek uważacie, że nie jest sprawiedliwy. Pytaliście, jak on się rozłoży na społeczeństwo, jaki będzie miał wpływ na gospodarkę. Pojawiło się też pytanie, jak to ma wyglądać w praktyce, jak to miałoby funkcjonować, działać w praktyce, jak miałby być pobierany. Krótko mówiąc, wszystkie te komentarze w tonie takim, jakie byłyby skutki wprowadzenia takiego nowego podatku. Szanowni Państwo, ten podatek jest, istnieje i działa od lat. To nie jest nic nowego. Podatek emisyjny, albo jak kto woli inflacyjny, jakkolwiek go nazwiemy, a możemy go nawet w ogóle nie nazywać, ale płacimy go wszyscy od wielu, wielu lat cały czas. Tylko dzisiaj płacimy go na rzecz banków. Na tym polega ta grabież, na tym polega ta masowa patologia. Ilość pieniądza rośnie cały czas i dzisiaj podaż pieniądza zwiększają banki. Zwiększana jest w systemie bankowym i to banki pobierają cały czas ten podatek od całego społeczeństwa na swoją rzecz. Także ja nie zaproponowałem wprowadzenia żadnego nowego podatku, którego dzisiaj nie ma, tylko zwróciłem uwagę, że wszystkie wykreowane kwoty, które zwiększają ilość pieniądza, to są pieniądze społeczeństwa, to są pieniądze publiczne, krótko mówiąc, a nie banków. A dzisiaj przywłaszczają je sobie banki. Pieniądze są dzisiaj kreowane przez banki i przywłaszczane, a potem pożyczane społeczeństwu, kredytobiorcom na procent, a tak nie powinno być. Pieniądze powinny być tworzone przez państwo i oddawane bezpośrednio społeczeństwu, bo to są, bo, bo nowo powstałe pieniądze to jest własność społeczeństwa, to są pieniądze publiczne, najkrócej mówiąc. Natomiast yy, zaproponowanie tego dofinansowania państwa to jest tylko konsekwencja tego, że skoro państwo ma tworzyć pieniądze zamiast banków i oddawać je ludziom, no to, a następnie tylko po to, żeby je następnie zebrać w podatkach, to są to dwie zupełnie zbędne, logistyczne i bardzo kosztowne operacje. Po co państwo ma oddawać ludziom wykreowane na przykład czterdzieści miliardów złotych, a potem zbierać od nich to w podatkach, skoro może po prostu zlikwidować podatek na przykład dochodowy i te czterdzieści miliardów złotych, skoro już ma w ręku w skarbcu, po prostu wydać na to, na co dzisiaj wydaje wpływy z podatku dochodowego. To jest aż tak proste przecież. Także odpowiadając na te wszystkie Państwa pytania, czy on jest sprawiedliwy, ten podatek emisyjny, czy on, jak on wpłynie na gospodarkę, jak się rozłoży na społeczeństwo, czy też jak to w praktyce ma wyglądać, proszę Państwa, dokładnie tak jak dzisiaj. Tylko wszyscy będziemy bogatsi. Proszę, dzisiaj pieniądze są tworzone przez banki A powinny być tworzone przez państwo i wpływać do budżetu zamiast dzisiejszego na przykład podatku P I T, to jest tylko przykład, tak? Albo zamiast na przykład połowy składki Z U S. Można było połowę obniżyć koszty pracy składki Z U S i tę dziurę pokrywać właśnie kwotami, które tworzyło państwo zamiast banków, a dzisiaj tworzą je banki. Proszę spojrzeć, to jest wykres pokazujący rosnącą ilość pieniądza liczoną według obecnych unijnych standardów. Co roku przybywa kilkadziesiąt miliardów złotych w systemie bankowym i to są nasze pieniądze, nasze, czyli wszystkich użytkowników złotówek, które banki nam cały czas, rok w rok dzisiaj odbierają i przywłaszczają sobie po to, żeby nam nasze własne pieniądze pożyczać na procent w formie kredytów. A to jest wykres pokazujący coroczną inflację według danych G U S oficjalnych od początku lat dziewięćdziesiątych. Przecież inflację, proszę Państwa, mamy cały czas, od dziesięcioleci i żyjemy z tą inflacją i nikt sobie tym głowy na co dzień nie zawraca. Gospodarka cały czas funkcjonuje, my wszyscy też normalnie funkcjonujemy, niezależnie od tego, czy inflacja wynosi dwa, cztery czy kilkanaście procent nawet. Proszę spojrzeć, proszę zauważyć, że prawie całe lata dziewięćdziesiąte mieliśmy do czynienia z dwucyfrową inflacją, zaczynającą się od poziomu rzędu pięćdziesiąt procent. I jakoś żyliśmy i normalnie życie się toczyło i gospodarka się rozwijała i w miarę jak po transformacji ustrojowej gospodarka rosła i się rozwijała, to inflacja malała. Co jest oczywiste i naturalne, jeśli przypomnicie sobie Państwo to, o czym ostatnio mówiłem w nagraniu numer trzydzieści pięć na temat inflacji i deflacji właśnie. Że rosnąca podaż pieniądza ciągnie ceny do góry, a wzrost gospodarczy ciągnie ceny w dół. I to, co obserwujemy, czyli wskaźnik inflacji podawany przez G U S, to tylko wypadkowa tych dwóch przeciwnych sił, czy też tendencji cenowych. Czyli jeśli podaż pieniądza rośnie o tyle samo, a tak było w rzeczywistości, a gospodarka się rozwija, to inflacja jest coraz mniejsza, maleje, czyli ceny rosną, ale coraz wolniej. Tak więc inflacja dwucyfrowa w latach dziewięćdziesiątych powoli spadała na skutek tego, że gospodarka się rozwijała, do poziomu, który utrzymuje się od kilkunastu lat na tym samym mniej więcej widełkach. Mamy inflację w przedziale między jeden a pięć procent rocznie. I to się cały, od, od mówię, lat dwa tysiące, od, od kilkunastu lat się taka inflacja utrzymuje. Podsumowując, proszę Państwa, ilość pieniądza przecież rośnie cały czas, z roku na rok. I inflacja również występuje cały czas od wielu, wielu lat. I my płacimy ten podatek emisyjny czy inflacyjny, jakkolwiek go nazwiemy, a nawet jak go nie nazwiemy, to i tak go dzisiaj cały czas płacimy, tylko że na rzecz prywatnych banków. Bo wygląda to dzisiaj tak, że to właśnie prywatne banki, to w systemie bankowym tworzone, kreowane są pieniądze i system bankowy zwiększa ilość pieniądza, nakładając na nas wszystkich właśnie ten podatek, o którym mówiłem w ostatnim odcinku. Także jeśli zastanawiają się Państwo, czy taki podatek się sprawdzi, jakby to działało, czy jest sprawiedliwy, czy by nas zaskoczyła inflacja, to trochę po nie w czasie są te rozważania. Ten podatek funkcjonuje cały czas, cały czas go płacimy i nikt się nas o zdanie nie pytał. I każdy z nas dzisiaj normalnie żyje z tym podatkiem I widzi, jak on działa. Po prostu ceny w sklepach cały czas powoli rosną i tyle. Taki jest skutek tego podatku. A to, co ja proponowałem w tym ostatnim odcinku na niebieskim tle, to jest to, żeby po prostu banki przestały nas okradać, mówiąc wprost, i żeby te pieniądze, kwoty, o które zwiększa się ilość pieniądza, wracały do swoich prawowitych właścicieli, czyli do społeczeństwa, bo są to pieniądze publiczne, mówiąc wprost. I podałem Państwu trzy przykładowe rozwiązania, w jaki sposób te pieniądze, pieniądze publiczne, jak mówię, można oddać społeczeństwu. Albo dać je społeczeństwu bezpośrednio do ręki, co jest pozbawione sensu, bo za chwilę państwo i tak musi podatki zebrać ze społeczeństwa. Więc najlepiej, moim zdaniem, jest po prostu te pieniądze zatrzymać w skarbie państwa, a zlikwidować zamiast tego inne podatki. Na przykład zlikwidować podatek dochodowy albo obniżyć koszty pracy o połowę i te pieniądze, których będzie brakować po likwidacji tych podatków, zastąpić właśnie emisją pieniądza, powtarzam, którą, której dzisiaj dokonują banki, bo to banki zwiększają cały czas ilość pieniądza w obiegu. I tylko o to chodziło w poprzednim odcinku. To jest naprawdę banalnie proste, jeśli się dotrze do sedna tego, co się na świecie dzieje i w jaki sposób funkcjonuje, czym jest tak naprawdę pieniądz i jak jest dzisiaj wykorzystywany do właśnie grabienia całych społeczeństw, do życia kosztem całych społeczeństw. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za całe Wasze wsparcie, zaangażowanie i odzew z Państwa strony, który jest fenomenalny. Przepraszam jednocześnie, nie jestem w stanie już w tej chwili odpowiadać na wszystkie, na wszystkie Państwa wiadomości, na całą korespondencję, za co bardzo przepraszam. No fizycznie po prostu nie jestem w stanie tego robić, ale proszę mi, staram się czytać wszystko i każde Państwa słowo motywujące, czy też w jakiś sposób doceniające to, co robię, to jest naprawdę ogromna motywacja do tego, żeby robić to dalej. Dziękuję Państwu za to serdecznie, dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce.